Witamy Państwa na olimpijskiej skoczni Okurayamie.
Wybudowanej w 1972 roku, to obiekt nowoczesny, posiadający sztuczne oświetlenie i gielit. Tutaj rozgrywane są nie tylko konkursy skoków, ale można przeprowadzać treningi przez cały rok.
Wzmaga się doping na trybunach. Kolej na skoczka z Polski. Odbił się dalekich lotów. Mistrzowskie wybicie. Jest nowy rekord skoczni.
Spodziewaliśmy się tego, że dzisiaj skoczkowie będą skakać daleko, ale nie myśleliśmy o nowym rekordzie.
Zapowiada
Tak prezentują się wyniki serii kwalifikacyjnej.
50 najlepszych skoczków awansuje do konkursu głównego. Zakończyła się pierwsza seria konkursu.
A tak prezentują się jej wyniki.
Oto wyniki drugiej rundy zawodów.
Witamy Państwa z zawodów Pucharu Kontynentalnego, który uważany jest za bezpośrednie zaplecze. Wzmaga się doping na trybunach. Kolej na skoczka z Polski. Odepchnął się.
Piorunujące wybicie. Poprawna odległość.
I do tego skok naprawdę w dobrym stylu, zarówno w locie, jak i podczas lądowania.
Na rozbiegu skoczek. Tak prezentują się wyniki serii kwalifikacyjnej.
50 najlepszych skoczków.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
Dzisiejszy konkurs dobiegł końca.
Prezentujemy.
Skocznia w Hakubie wybudowana została specjalnie na Igrzyska Olimpijskie w Nagano.
W 1998 roku, przypomnijmy, skoczkowie rywalizowali tutaj o medale olimpijskie. Na belce startowej znajduje się już kolejny zawodnik. Powodzenia. Fenomenalnie! No fatalnie, bardzo krótko.
I jeszcze, jak widzieliśmy, upadek.
Na belce startowej.
Wyniki kwalifikacji przedstawiają się następująco. Zakończyła się pierwsza seria konkursu.
A tak
Dzisiejszy konkurs dobiegł końca.
prezentujemy. Proszę Państwa, dzisiaj skoczkowie rywalizują na skoczni imienia Paula Auserleitnera.
Na rozbiegu staje kolejny skoczek. Powodzenia.
Znakomite wybicie. Bez wątpienia nikt dzisiaj nie skoczy dalej na tym obiekcie. Kolejna. Wyniki kwalifikacji przedstawiają się następująco. Zakończyła się pierwsza seria konkursu.
A tak prezentują się jej wyniki.
Dzisiejszy konkurs dobiegł końca.
Prezentujemy.
Jesteśmy w Bischofshofen na dużej skoczni o punkcie konstrukcyjnym K125.
Teraz będzie skakać zawodnik z Polski.
Koncentracja i zaczyna. Mistrzowskie wybicie. Ciekaw jestem, czy z tą odległością uda się awansować do konkursu głównego.
To wszystko będzie zależało od wyników, jakie uzyskają jego rywale.
Strasznie jestem ciekaw.
A oto wyniki kwalifikacji. Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
Dzisiejszy konkurs dobiegł końca.
Prezentujemy